I teraz zaczniemy trzecią część właśnie. Dobra, <laughs> zaczynamy Pocket Pair. Znaczy, ja podlinkuję pewnie e, przy tym akurat, przy tej części, to co myślę o Palworldzie, ale no posłuchajmy.
Trzech różnych patentów dotyczących mechanik rozgrywki, ponieważ nie mogli ich pozwać za projektowanie postaci, bo doskonale wiedzieli, że jakby to zrobili, równie dobrze mógłby ich pozwać twórca Dragon Questa, bo Pokemony z pierwszej generacji bardzo wyglądają podobnie do potworków z Dragon Questa. Zamiast tego Nintendo zdecydowało się wnieść sprawę przeciwko Pocket Pair w związku z
Dobra. Jakby czy oni to zrobili, bo nie mogli. Oni mają w dupie, jak te postacie wyglądają. Jakby... Znaczy w dupie i nie w dupie, jakby... E, pale... Stworki z Palworlda wyglądają bliźniaczo podobno do Pokemonów i wiecie, to jest coś takiego, że Digimony, i Yokai Watche, Bakugany, mimo tego, że mają bardzo podobną formułę, że to są po prostu słod- słodkie stworki, to jakby mają po prostu własny design, co nie? Jakby w Palworldzie nie ma tego własnego designu, tylko jakby jest pobrany i to niekiedy są przemieszane Pokemony z Digimon, Digimonami, więc jakby nie dziwię się, jakby tam jeszcze oni nie mieli, o, oni nie mieli mniej głośnego pozwu od innej firmy, która robi Digimony. Ale wiecie, no to jest kwestia taka, że jakby no nie można czepiać się wyglądu, bo coś tam jest zmienione. Więc to nie jest tak, że oni mają ból dupy o to, że jakby to wygląda podobnie, bo jakby wiecie, no fa fani też robią przeróbki i ewolucji, jakby nie idą z tym do sądu nagle, co nie? Digimony są starsze, yy, tak i nie. Z tego co mi wiadomo, aczkolwiek to nie mówię tego na sto procent, bo nie mam jak tego sprawdzić teraz, jak, bo to mówię na szybko. Ale wydaje mi się, że najpierw powstały Pokemony, później anime Pokemony, a później na anime Pokemony powstały Digimony, a później gry z Digimonami na podstawie anime. Więc Digimony powstały wpierw jako Tamagotchi. Okej, to pod tym względem. Okej, aczkolwiek chodzi o samą formę po prostu poddania, że to są stworki, którymi walczysz. No to, to jakby to było później, aczkolwiek Digimony w założeniu wyglądowym, tak, były wcześniej. Tylko to jest to, że Digimony wyglądają zupełnie inaczej niż Pokemony, tak? Tak po prostu.
mechanikami, które opatentowali i stwierdzili, że je stworzyli. Takimi mechanikami są rzucanie urządzenia do łapania w przestrzeni trzy D, które pozwala na uchwycenie potwora i uwolnienie go do walki. Oprócz tego opatentowali również możliwość dosiadania i latania stworzeniami. Inny z ich patentów koncentruje się na ruchu postaci i kolizji, szczególnie w kontekście interakcji postaci oraz znajdowania ścieżek.
Dokładnie tak. Jakby I czy on ma, ma inne założenie niż Pokemony, bo to wprost powiedziane, że to cyfrowe stworki. Tak, tak, oczywiście, tylko wiesz, chodzi mi o sam fakt, że yy, akurat w tym położeniu Digimony, Pokemony, to ja zawsze to mówię, że to jest tak, że tutaj masz słodkie stworki, tutaj masz słodkie stworki. Historia jest zupełnie inna, jakby one się wykluczają, aczkolwiek jak spojrzysz na to po prostu tak na okładkę gry i na okładkę gry, to tutaj widzisz słodkie stworki i tutaj widzisz słodkie stworki. Tutaj można je zbierać i tutaj można je zbierać. Oczywiście założenia są zupełnie inne, ale ten argument zawsze mówię pod tym względem, że Digimony są taką najgłośniejszą e, porównywarką do Pokemonów. Je, jeśli tak to mogę nazwać, bo są jeszcze Yokai Watche, które są mniej popularne, no ale wiecie, oni nie ruszają patentów. Jakby po prostu nie ruszają patentów. Oni tworzą własną historię i Pokemony nie mają pa- patentu na, sło- na słodkie stworki, które walczą. Tak po prostu, jakby to nie jest tak, że mają na to patent, ale uwaga, jeśli chodzi ogólnie o słodkie stworki, no to już sposób, w jaki sposób je przetrzymujesz i je, i je wyrzucasz e, i jaką masz interakcję z nimi, <laughs> to jest to o, o, o opatentowanie. Wiecie, jakby jestem firmą X i jakby wymyślam sobie, że to jest kot, znaczy nie widzicie go, ale to tu, gdzie go, tu, gdzie pokazuję, jest kot, co nie? Jakby w założeniu, że w mojej grze na tym kocie będzie można jeździć i on będzie się powiększać dzięki specjalnej kuli, no to to jest już coś, co jakby może wyróżnić moją grę. Więc logiczne jest to, że założę na to patent. Bo nikt na to nie wpadł, a je, jeśli ktoś będzie chciał zrobić bardzo podobną grę, to może mnie wywalić z biznesu, mimo tego, że ja wpadłem na ten pomysł. Wiecie, to jest podobny case do żarówki. Jakby wy, wymyślam żarówkę i ktoś może mi ukraść ten pomysł, specjalnie mówię to. Eee, I ktoś mi może ukraść ten pomysł, więc jakby robię na patent sobie na ten pomysł, tak? Zakładam sprawę sądową, żeby wygrać w ogóle to, że to jest mój wynalazek, co nie? Więc tak jakby, <laughs> jeśli Palword jedyne co robi, to kopiuje z Pokemonów, Digimonów i fonty sobie kopiuje z Zeldy i dodaje do tego jeszcze mechaniki z Arka, no to jakby no nie dziwne, że kurde firma, która została najbardziej okradziona z tych mechanik, się czepia, tak? Jakby to nie jest tak, że kurde Pokemony się czepiają, że ej, wy macie, mają ból dupy, że ej, macie grę, która po prostu yy, jest bardzo podobna i nie chcemy, żeby ona była. To jest po prostu gra, która jest, wiecie, no po prostu <laughs> ma te same mechaniki co nasza gra, jakby i mamy na nie patent, więc jakby no kurde, no nie bez przyczyny złożyliśmy patent na rzucanie poke, pokebolami, tak?
No po prostu rzecz, rzeczami, no w Palworldzie chyba są sfery czy jakoś tak. No ale jakby no nie bez przyczyny, no kurde, mamy te po... Mamy Pokebola, jakby w nim sobie siedzi Pokemon, co nie? Jakby w założeniu, że rzucam tym Pokemonem, Pokeballem i wychodzi z niego Pokemon, to jest bardzo charakterystyczne i kojarzący się z Pokemonami, tak? Więc no kurde, jak spojrzycie na to, od, od razu pomyślicie Pokemony. To jest znak towarowy, który jest chroniony. Więc nie dziwne, że jeśli ktoś robi z tego kopię i robi sobie dodatkową reklamę na to, że to są Pokemony, ale nie na Nintendo, to tak, jakby to jest logiczne, że kurde dostaniecie pozew. Nie wiem, na co kurde twórcy liczyli, tak?
To są trzy systemy, które prawo zdecydowało, że Nintendo może decydować, kto może, a kto nie może z nich korzystać. Nie od dziś wiemy, że Nintendo to bardzo <laughs>
No ale tak swoją drogą, jakby dlaczego czepiamy się Nintendo i Pokemonów, bo to jest głośne, jakby i dla mnie to jest normalne, jakby nie czepiam się tego, ale no kurde, Electronic Arts tak samo broni swoje, swoich patentów. Dlaczego, nie wiem, przykładowo Gutenberg bronił tego, że on wynalazł druk. Przecież nie, nie, nie wiem, czy znacie tą historię, ale jakby druk został zabrany przez, przez, jako wynalazek przez lichwiarza, bo Gutenberg miał długi i jakby on ogłosił ten wynalazek i Gutenberg się kłócił, że to był jego wynalazek. Dlaczego on się kłócił? Przecież to mógł oddać to za darmo przecież, no.
kapryśna korporacja, a gdy niezależni twórcy gier ich prześcigają, robią się bardzo źli i zaczynają tupać nóżkami. Dlatego postanowili zaatakować tylko Pocket Pair, ponieważ mają grę, która jest zbyt podobna do Pokemona. W rzeczywistości jest to po prostu lepsza gra od Pokemonów, które kiedykolwiek Nintendo zrobiło i to jest dla nich zagrożeniem. Na początku wydawało się, że Pocket Pair ma wygraną w kieszeni,
No i tutaj dwie rzeczy, jak już zostaje poruszony ten temat. Tak, e, jeśli <laughs> chodzi o to, co ty mówisz, jakby nie, nie tobie oceniać, która gra lepsza. Mi Palword się nie podoba w założeniu, bo jest survivalem, a przy okazji ma po prostu mechaniki z Pokemonów, tak? Trzeba tu powiedzieć wprost. Za, z założenia Palworlda to jest survival z, z survival na pięćdziesiąt procent, Pokemony na pięćdziesiąt procent, no i fonty jeszcze. Więc y, fonty jeszcze z Zeldy, no to to takie pięć procent, no to załóżmy, że tam, nie wiem, survivalu jest czterdzieści pięć procent, co nie? Jakby <laughs> nie, to nie jest mój rodzaj gry, jakby nie lubię survivalu, dlatego też nie lubię Pokémon Arceus, które ma bardzo podobne mechaniki, uwaga, uwaga, do tego, co ma Palword, jeśli chodzi o survival i, i craftowanie. Tak, jakby jak ktoś nie wie, tak Ni, ni, yy, żeby was nie okłamać, kiedy, wys, kiedy wyszedł Arceus? Przed dwa tysiące dwudziestym drugim, nie, nie, już mi się nie chce sprawdzać. Ale na pewno przed dwa tysiące dwudziestym drugim, jakby wiecie, przed wyjściem Palworldów oni wymyślili grę, w której można było rzucać pokebolami, nie wchodząc w planszę. To było później chwalone, że Palworldy to wprowadziły, tak? Nie, on, on zabrali to z Arceusów, tak? Kraftowanie y, Pokeboli też było w Arceusach, więc who cares? Jakby Nintendo wpadło na to pierwsze, znaczy, prze, przepraszam, Game Freak, bo tutaj mamy materiał o Nintendo, no, ale jakby, <laughs> tak, jakby nie wiem, czy tutaj na temat w ogóle tego, co się dzieje w tej branży, trzeba to jakoś komentować. A czy to, czy dla ciebie ta gra jest lepsza, no to to jest twoja wola, jakby dla mnie jest gorsza. Dla, znam ludzi, dla których Pokemony w ogóle są niegrywalne, a Palword jest grywalny już. Jakby totalnie to jest już yy, to, czy się ludziom podoba, czy nie. A czy, czy oni tupią no, nóżkami, oni po prostu walczą o swoje prawa. Że mam własny domek i Pokemony, które złapię... Tak, jak najbardziej, jakby wiecie, no. Tylko Jackals, to jest właśnie to, to, to co ty napisałeś, że jakby przeczytam wam to, bo nie wiem, czy widzicie, ale na przykład chciałbym w Pokemonach yy, na, na przykład system, że mam własny domek i Pokemony, które złapałem wybior- i wybiorę kilka z nich, biega po tym domku. Tak, tylko wiesz co? To jest problem w tym, że mimo wszystko, mimo wszystko Pocket Pair, Pocket Pair, jakoś tak oni się nazywają, mają na to patent już, więc Pokemony nie mogą tego zrobić. Bo oni się też yy, opatentowali z tymi pomysłami. Więc yy, opcjonalnie nie mogą tego zrobić w taki sposób, jak to zrobiło yy, właśnie Palword. Mimo tego, że sami mają ten, no to jakby nie można im zabrać tego, że oni wzięli patentu, więc sądzę, że taka mechanika się nie pojawi przez to, że ju-, już jest opatentowana, aczkolwiek yy, czy w Arceu, yy, mogą rozwijać to, co było w Arceusach, że jest jedno miejsce, gdzie twoje Pokemony są, takim zoo dla Pokemonów. Czyli nie domek, tylko po prostu yy, zoo dla Pokemonów. To to mo-, mo-, mogą rozwijać, bo to było w Arceusach. Więc ala zoo obok twojego domu z Pokemonami już może się pojawić i tutaj to już będzie prawne.
Jest to po prostu lepsza gra od Pokemonów, które kiedykolwiek Nintendo zrobiło i to jest dla nich zagrożeniem. Na
A, no i to drugie. Czy to jest zagrożenie dla Pokemonów? <laughs> Słuchajcie, czy w Palworld zagracie na Switchu? Nie, więc czy to jest zagrożenie dla, dla Pokemonów? Znaczy inaczej, czy w Palworld zagracie w jakąkolwiek, na, na jakiejkolwiek konsoli na y, Nintendo? Nie. Więc czy to jest zagrożenie dla Pokemonów? Nie. Jedyne zagrożenie, jakie można by sobie wyobrazić, to to, że ktoś, kto kupuje konsolę tylko dla Pokemonów, kupi sobie Steam Decka, żeby przykładowo gra, grać w Palworldy.
Czy to zagrożenie, czy to zagrożenie jest jakkolwiek realne? Też obstawiam, że nie, bo raczej jak kupujesz grę na konsolę dla Pokemonów, to przy okazji grasz w inne gry, więc jakby też te inne gry cię przyciągają i forma po prostu. Więc czy to jest zagrożenie? To jest tak jak powiedzenie, że największym rywalem e, Switcha jest e, Steam Deck, co nie jest prawdą.
Początku wydawało się, że Pocket Pair ma wygraną w kieszeni, ale niestety tak nie jest. Chociaż Nintendo złożyło wnioski o te patenty dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, udało im się przeforsować prawo na swoją korzyść i nadużyć tego prawa patentowego, zmuszając Pocket Pair
Nie, w ogóle wiecie co, jakby... <laughs> Ja wiem, ja jestem cięty na Palword, ale widzę Li-, Lilligant pomieszaną z y, Wiedźmą, nie pamiętam jak się ta Wiedźma Pokemon nazywa, ten duch Pokemon. Miss Gender, coś tam, coś tam, co nie? E, ten smok to jest Lugia pomieszany z Miradonem Imo?
złożyło wnioski o te patenty dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, udało im się przeforsować prawo na swoją korzyść i nadużyć tego prawa patentowego.
Ale to jest najlepsze tu. O to.
Chociaż Nintendo złożyło wnioski o te patenty dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, udało im się
Czekajcie. Bo to było na sekundę.
przeforsować prawo na swoją korzyść
Taki bardziej Kyogre. Tak teraz patrzę. Ale to nieważne to.
i nadużyć tego prawa patentowego,
Widzieliście? Lucario, tylko że brązowy. Jakby nie mogę, jak, jak oglądam pal, e, jakikolwiek film, filmik z Palworldów, to mam takie o, brązowy Lucario.
zmuszając Pocket Pair do usunięcia kluczowych mechanik gry z ich tytułu.
O, Lilligant. No świetnie. No tak. Jakby... <laughs> To są ich patenty, więc czemu nie, czego mają tego nie usuwać?
Niezależnie od tego, jak bardzo kochacie Nintendo, jak bardzo kochacie Pokemony czy Game Freak, nie da się usprawiedliwić tego, co zrobiło Nintendo.
Da się... O, a propos, trafiliśmy na Lucario brązowego. E, da się usprawiedliwić to. Mają patent na to. <laughs> Jakby... Nie wiem, chłop widzi... Nie wiem, firma X ma patent na coś, firma X narusza ten patent. Jakby...
Jak się tego nie, nie da usprawiedliwić? No jakby usprawiedliwienie pisze się w prawie po, po prostu, no.
To właśnie Nintendo nadużywa prawa, by wyeliminować konkurencję. Zamiast
Nie, no jasne, oddawajmy wszystkie patenty, wszystkie rzeczy, które wymyśliliśmy innym, co nie? Jakby totalnie, yy, nie wiem, z dupy z całą pod ręką Ori znowu, no jakby mam to pod ręką po prostu. E, nie wiem, tutaj jest e, świetlik skacze i to jest lek, e, platformówka pomieszana z Metroidvanią, co nie? Jak ktoś zrobi bardzo podobną grę i nazwie to Rio, no to równie dobrze przecież mo- on może sobie zrobić tą gierkę, bo jest lepsza od naszej. Zrobi dokładnie tą samą grę, ale zmieni jeden element, że nie będzie tego typa, tylko będzie y, niedźwiedź. I zamiast takich, y, i zamiast takich rzeczy y, będą po prostu zwierzaki. I nazwę to Rio. I to będzie to w Brazylii. Nie no, totalnie nie skopiowali naszej gry. Przecież totalnie mogą sobie ją, ją sprzedawać. A jedyny argument, dlaczego się nie przyczepimy w sądzie, bo uważamy, że jest lepsza. To jakby, <laughs> nie wiem, te argumenty zawsze mnie rozwalają.
Zamiast robić wszystko, aby dostarczyć graczom najlepsze doświadczenie z Pokemonami, na które czekają przez dekady, robią coś totalnie innego, wykorzystują swoje zasoby, aby zgnieść tych, którzy robią więcej i lepiej od nich. Nie sądzę, żeby fani Nintendo
I powiem jeszcze to w ten sposób, jakby do tego, co zostało powiedziane, bo Palword to jest temat, który zawsze mi odpala. Mm, jakby... Okej, temat tego, że jakby jest mało nowości, że jakby... Na, mało, mało no, takich nowości, które by zmieniały masakrycznie mechanikę, to jest jedna rzecz, ale jakby zauważcie to za każdym razem, kiedy co jest wprowadzane. Ci sami fani, w tym ja przykładowo, bo ja przykładowo uwielbiam stare generacje i wolę ograć remake e, czwartej generacji niż e, Legend Arceus. I wiecie co, jakby patrzeć, spojrzeć na to, jak się te gry sprzedają, prawie w trzydziestu milionach sztuk, tam dwadzieścia sześć milionów czy coś takiego, jakby przy cenie dwieście pięćdziesiąt dziewięć na konsolę jedną, a nie na wszystkie, jakby no ta, jakby totalnie fani nie są, nie, nie o tyle, że nie, niezadowoleni, tylko niepogodzeni z tym, jakby totalnie, wiecie, to, że powstało Palword, to nagle o, o, oznacza, że dziesiąta generacja sprzeda się w ilości jednego miliona, co nie? Tak kurde...
No. Nie wiem, te argumenty są tak z dupy. D C, jak chcesz na być na YouTubie, to oczywiście, bo to idzie nam na YouTube'a. To mogę włączyć.
Potrafili dokładnie zrozumieć, co się teraz dzieje. To tak jakby Square Enix postanowiło opatentować mechanikę turowych gier R P G i potem pozwałoby twórców Expedition trzydzieści trzy, zmuszając ich do usunięcia tej mechaniki z ich gry. Zastanawiam się też, jak
No i tutaj kolejna rzecz, którą wolę zaznaczyć. Eee, Expedition trzydzieści trzy jest genialną grą. Spoko, nie ma problemu. Eee, w sensie jest z tego, co mi wiadomo i z tego, co oglądam, genialną grą. Czy i jakby wiecie, to jest właśnie to, że jakby sama me- mechanika turowego wybierania ataków nie jest niczym nowym. Po prostu każdy może z tego korzystać i Square Enix nie ma podstaw do tego. W momencie, kiedy Palwordy są pozwane za to, że, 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 że ruszyły mechaniki rzu- rzucania pokeballem, a nie tego, że stworek wychodzi z kuli, jakby, to, to wiecie, to nie chodzi o ten problem, to trzeba sobie to, to rozłożyć. To nie chodzi o ten problem, że stworek wychodzi z kuli i mamy z tym problem, tylko to jest problem z tym, w jaki sposób ten stworek wychodzi z tej kuli. Tak po prostu, jakby, wiecie, no... No tak, no są różne, ale wiesz, chodzi mi ogólnie o to, że jakby Square Enix w tym, w, w, przy, w, bo to jest porównywane do, do tego, co Pokemon pozwało z Palworldem. Jakby totalnie, jakby wiesz, to właśnie o to chodzi, że jakby walka turowa sama w sobie jest walką turową. Po prostu, walką turową, a jakby wyjście z tego Pokebola, wyjście Pokemona jest faktem, jakby mamy Pokemona w Pokeballu, znaczy no nie, mamy jakiegoś stworka w jakiejś kuli i musi się wydostać z niej, jakby to nie jest coś, co można opatentować, ale już to, że wygląda to w ten sposób, no sorry, nie umiem, e, że wygląda to w ten sposób i że muszę wziąć to i rzucić, to jest do opatentowania, bo to już się może kojarzyć z konkretną marką, ale to, że, to mu, że stąd musi wyjść Pokemon, znaczy stworek jakiś, to nie, to nie jest do opatentowania, więc jakby dla, porównanie do Square Enix i do Expedition trzydzieści trzy tak z dupy znowu. A Final Fantasy jeden powstało ponoć bez wizji na, na przyszłość dla marki. No tak, no, jakby oni w ogóle myśleli, że, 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 że zrobią ostatnią grę i elo, co nie? I dlatego to też się nazywa Final Fantasy. I z tego powodu wyszła piętnastka już, czy tam szesnastka.
Ktokolwiek z sprzedajnych psychofanów Nintendo może mówić, cóż, to tylko Nintendo chroni swoje prawa autorskie. Fakt, że mechanika rozgrywki, z której mogą korzystać dziesiątki innych gier, może trafić do sądu i zostać usunięta, oznacza, że wiele innych gier może być zagrożonych przez korporacje takie jak Sony, Nintendo i Microsoft, jeśli którakolwiek z nich
Dobra, no i teraz zaczyna gadać z sensem. Aczkolwiek <laughs> dalej omija prawo. W sensie dla niego branie sobie praw autorskich to jest pal dupę i niepotrzebne, ale w, za- w tym założeniu okej, jak najbardziej. Jakby jak mówisz ogólnie o tym, że, że firmy pozywają za patenty, to ta, no to wreszcie gadasz z, z sensem.
zdecyduje się na takie działanie. Oznacza to również, że każdy mały deweloper będzie miał znacznie mniejsze pole do popisu oraz mniejszą
To każdy mniejszy deweloper stworzy mechanikę i ją sam opatentuje. No jakby gry indie są bardziej pomysłowe niż gry A A A i to jest raczej prawda. Jakby spójrzcie sobie na gry, które powstają z małym budżetem, z małą ilością ludzi w zespole, a te, które powstają przy po prostu wielkich pieniądzach i w wielkich firmach. One są bardziej pomysłowe i bardziej innowacyjne niż te gry większe, więc jakby <laughs> w czym problem?
motywację do działania. Ach, ale po co ja o tym w ogóle mówię? Oboje ziomek wiemy, że konsumenci Nintendo są jak N P C-ci, jedna wielka banda pełna idiotów. Mają więcej miłości dla tej marki niż dla samych siebie, swoich bliskich czy rodziców. A jeśli chodzi o Nintendo, modlę się, aby nadszedł dzień, w którym rozwali sobie ten głupi ryj. I to tyle. Miłego dnia. Peace yo!
Dobra, i do tego fragmentu, jakby no znowu e, umniejszanie, ale to już, już nie, nawet nie zwracam uwagi na to umniejszanie ja osobiście, aczkolwiek wolę to zaznaczyć, że to było tak z dupy. Powie, powiedzcie mi w, w komentarzach, w komentarzach na czacie i tak dalej, czy wy jesteście N P C-tami, którzy będą chronić każdą decyzję Nintendo? E, bo w komentarzach, tak swoją drogą, nie chcę mieć, będzie podlinkowane, możecie przeczytać, przeczytać komentarze. E, tam ludzie piszą, bo to jest coś, co po prostu nie o tyle wkurza, aczkolwiek umniejsza po prostu. E, czy wy jeste, czy my jesteśmy N P C, N P C-tami? Czy my nie, nie potrafimy narzekać na firmę, która e, daje po prostu plusy i minusy swojej działalności? Może w ten sposób to ujmę. Jakby, czy my nie narzekamy na, na serwery Pokemon? Czy my nie narzekamy na to, że, nie wiem, przykładowo dziewiąta generacja Pokemonów jest do wywalenia, mówiąc ładnie. Czy my nie narzekamy na to, że jakby powstają key-cardy?
Czy my nie narzekamy na, na inne rzeczy? Nie, nie, my wszystko takie, o, kochany Nintendo, brawo, tak, brawo. Ej, słuchajcie, słuchajcie, ja już postanowiłam, że z następnej wypłaty nie będę jeść, nie będę kupować jedzenia dla kota, e, bo przecież go nie kocham, bo kocham tylko Nintendo. E, Nie będę płacić za mieszkanie i nie będę e, pić wody. Tylko z tego powodu, żeby kupić sobie Switcha dwa i pograć sobie w, Ma- w Mario Karty, których nie lubię. Nie wiem, nie wiem, jak wy się patrzycie na to, że jesteście N P C-tami, którzy kupują każdą grę na Switcha w pełnej cenie i nie czekacie na promocję. Nie wiem, po prostu nie wiem, jak, jak możecie tak żyć. A co do tego, że sobie, że Nintendo upadnie, <laughs> moja opinia jest taka, że jakby Switch dwa się sprzeda gorzej niż Switch jeden, więc hipotetycznie, jeśli uważasz, że jakby konsola dwójka się sprzeda gorzej niż jedynka, to ta, no to jakby ja to też obstawiam, że raczej Switch dwa się nie sprzeda aż tak dobrze. Bo Switch jeden ma się aż zbyt dobrze po tych siedmiu czy ośmiu latach. Wiecie, od dwa tysiące siedemnastego ta konsola się nie zmieniła, a i tak i tak dalej jest zajebista po, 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 po prostu, więc... Nie wiem, jak oni zrobili taką dobrą konsolę, ale kontynuacja no będzie bardzo trudna do przebicia jedynki po prostu. No ale też ceny nie pomagają po prostu. No ale no, no cóż, no. Pogódźmy się z tym, że, je, że, że jesteśmy N P C-tami. Ja dziękuję. No, wyszły trzy, trzy części. Myślałem, że to zajmie krócej. I co? Bajo.